Sponsorem programu jest Orlen.
To co się teraz pozmieniało? Czy te osady są, nie wiem, od was lepsze? W jakiś sposób was wyprzedziły, czy nie? Czy ten poziom jest po prostu tak wyrównany, że jednego dnia wygrywają jedni, drugiego dnia wygrywają drudzy i zadecyduje dyspozycja dnia albo tor na przykład, warunki?
Poziom się bardzo wyrównał, to trzeba przyznać, ale to tak jak właśnie powiedziałeś, że dużo trzeba mieć szczęścia w sporcie. I tak jak na przykład te nasze ostatnie dwie główne imprezy, te brązowe medale, to były medale z przygodami, bo na Mistrzostwach Świata no, jeździliśmy przed Mistrzostwami Świata, no, po prostu najlepsze czasy, jakie dotychczas tam kręciliśmy na różnych przejazdach, na odcinkach 500, 1000, 1500 metrów.
Mówisz przed tymi Mistrzostwami Świata w zeszłym roku, tak?
Tak, w zeszłym roku.
Mhm.
I no niestety przydarzyła się kontuzja Fabianowi i tak naprawdę on jeszcze tydzień przed startem, on nie wiedział, czy w ogóle wystartuje i pływały z nami tam dwie osoby, które są w rezerwie. Pływały z nami, no ale na szczęście udało się Fabiana postawić na nogi i cieszymy się, że skończyło się właśnie tym brązowym medalem, że się wybroniliśmy. No a natomiast tutaj, tak jak wspominałem, na tych Mistrzostwach Europy po prostu nie mieliśmy szczęścia. Mieliśmy najlepszy czas z przedbiegów z całych tych regat i miała być alokacja torów, która teoretycznie miała nam pomóc, lecz okazało się, że pogoda się zmienia dopiero tam dwa biegi chyba po nas i dopiero wtedy były te tory, ten tor, na którym nas usytuowali, był tym premiowanym, a no niestety, tak jak na przykład Szwajcarzy potrafili to wykorzystać i zdobyli jednak ten srebrny medal. Także no tutaj w naszej dyscyplinie dużo, dużo robią warunki.
Sponsorem programu był Orlen.